Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę weekendową pary Bitcoin do złotówki na giełdzie Zonda. Dzisiaj jest piątek, 5 maja 2023 roku. Analizę tradycyjnie będziemy przeprowadzać na interwale dziennym. Ja oczywiście używam do tego klasycznych reguł analizy technicznej, średnich, wskaźnika RSI, poziomu Fibonacciego oraz teorii fal Elliotta. Jak widzicie, dzisiaj mamy taki dzień dosyć typowy <laughs> dla Bitcoina, to znaczy nadal jesteśmy tutaj w takiej wąskiej konsolidacji cenowej. Ani ten rynek nie chce specjalnie iść do góry, ani też specjalnie nie chce iść w dół. Od paru dni po prostu znajdujemy się tak naprawdę cały czas w takim range'u między 113 315, a oczywiście tym poziomem oporu technicznego na 124 790 zł. No i wynika tutaj z naszej pobieżnej, można powiedzieć takiej pierwszej analizy, takiej intuicyjnej, że mamy tutaj trójkąt, tak? Budujący się trójkąt, trójkąt, który cały czas jest w budowie, cały czas jest rozwijany. No i co to oznacza oczywiście dla naszego scenariusza na weekend? Po pierwsze, taki trójkąt może mieć jedno rozwiązanie, które będzie zgodne z trendem poprzedzający trójkąt, a także drugie rozwiązanie, czyli tak zwane drugie wybicie po prostu, będące zaprzeczeniem tego trendu. Więc jeżeli będziemy mieli sytuację w postaci fali ABC, tak, od szczytu na 130 695, ok, powiedzmy, że to jest nasz początek, tu byłaby zakończona fala A, tu niech się nam buduje ta fala B jako trójkąt, no to brakuje nam fali C i mamy korektę zakończoną. Dosyć rozległą, dosyć dużo pochłaniającą czasu tak naprawdę na jej wykonanie, ale cały czas jest to korekta prosta A, B lub C. Ok? Druga sprawa to oczywiście sytuacja kompletnie inna, to znaczy to jest sytuacja, w której tego rodzaju korekta nie będzie miała miejsca, czyli co będziemy mieli? Zejście fali A, tu niby nam się buduje fala B, ale z przyczyn różnorakich można powiedzieć, że rynek zaczyna nam wybijać do góry, czyli nie robi tej fali C, zaczyna nam wybijać do góry. W tym momencie cały nasz scenariusz jest unieważniony i jest to jednocześnie takie unieważnienie tego scenariusza, który powinien się pojawić, który jest najbardziej prawdopodobnym scenariuszem, oznacza, że byki są bardzo silne. Oznacza to również, że takie wyjście górą, wbrew oczekiwaniom, powiedzmy tutaj wbrew regułom analizy technicznej, będzie oznaczało również to, że siła tego wybicia będzie znacznie większa, ponieważ spadki zostały po prostu bardzo mocno zanegowane. Więc patrzymy wyraźnie na ten poziom 120, to jest ten szczyt na 125 tysięcy, można powiedzieć.
złotych i patrzymy oczywiście, gdzie nam tutaj ta cena wyjdzie, tak? Jak nam ta cena wyjdzie i gdzie, na jaki poziom. Oczywiście z dołu mamy wsparcie dosyć silne, trzy zielone linie horyzontalne, poziomy wsparcia horyzontalnego są obecne. Z góry mamy tak naprawdę jedno tylko, ewentualnie jeden opór techniczny, no i później ten szczyt na 130 695. Co nam może pomóc tak naprawdę, jeżeli byśmy byli nastawieni byczo, prowzrostowo, żeby uzyskać taki scenariusz, jak tutaj jest, czyli wybicie górą. Otóż może nam pomóc dzisiejsza publikacja wyników z NFP z Ameryki, czyli zatrudnienia pozarolniczego, jak to się ładnie nazywa. Jeżeli one zaskoczą uczestników rynku w jakiś tam sposób, pozytywny albo negatywny, i dojdzie do rajdu wzrostowego, dojdzie do gwałtownej zwyżki na rynkach, może również odbić się to na Bitcoinie, pod warunkiem, że dostanie również dolar, który będzie spadał. Jeżeli dolar będzie spadał, no to w tym momencie jest tutaj jakaś zawsze utrzymująca się korelacja z wzrostem na ceny Bitcoina. Także scenariusze mamy rozpracowane, poziomy mamy na wykresie. Wykres Bitcoina do złotówki możemy już sobie zamknąć, natomiast ja przedstawię Wam jeszcze jeden wykres, który jest również bardzo, bardzo ciekawy i który został opublikowany na Twitterze przez bardzo znanego analityka Petera Brandta. To jest właśnie ten wykres prezentowany przez właśnie Petera Brandta. Na co on tutaj zwrócił uwagę? Posłużmy się również jego wykresem. Pamiętajmy o tym, że jest to wykres dominacji Bitcoina. Przede wszystkim jest to wykres Market Capitalization, czyli kapitalizacji rynkowej Bitcoina oraz oczywiście dominacji procentowej Bitcoina w stosunku do całego rynku. No i co tutaj na tym wykresie widzimy? Przede wszystkim to, że jest to wykres oczywiście miesięczny i przez parę ładnych miesięcy 2021 roku od tych spadków, no ten wykres znajdował się tutaj, jak widzicie, w takiej wąskiej konsolidacji, można powiedzieć horyzontalnej. No wąskiej jak wąskie to się może kłócić, ale między powiedzmy 30, tam było zdaje się 8, 39% do poziomu prawie że 49% ostatnio uderzył. No i co tutaj widzimy? Ostatnich 4 miesiące to są bardzo silne wzrosty dominacji Bitcoina nad pozostałymi altcoinami. Ok? Jeżeli dojdzie do naruszenia z punktu widzenia oczywiście czysto technicznego tej czarnej kreski, będącej ograniczeniem range'u korytarza horyzontalnego, zakresu horyzontalnego, jakkolwiek byśmy to nie nazwali, może nas czekać bardzo ciekawy moment w życiu kryptowalut, kiedy Bitcoin będzie powiększał swoją dominację. Zobaczcie, że są poziomy 52, 56%, no z punktu widzenia technicznego w okolicach 57%, 57, 58% jest następny opór techniczny, ale to wiadomo, takie typowe, podstawowe reguły dotyczące analizy technicznej danego wykresu. Tak naprawdę wielomiesięczny, wieloletni ruch wzrostowy dominacji na Bitcoinie może się rozpocząć dopiero wtedy, kiedy zostanie przekroczony poziom 70-72% dominacji Bitcoina. Czy kiedykolwiek do tego dojdzie? Nie wiem. Aczkolwiek wygląda ten wykres bardzo, bardzo obiecująco. Tak więc szczególny punkt na tym wykresie, szczególny okres czasu na tym wykresie, szczególny poziom. Warto obserwować to, co się będzie działo w ciągu tego miesiąca, gdyż jest to wykres miesięczny, na rynku Bitcoina. Czy będzie tutaj wybicie górą tej dominacji, czy też po raz kolejny będziemy mieli taką właśnie reakcję na ten poziom, czyli było już jedna zawrotka, potem była już druga zawrotka, czy będzie trzecia, czy będzie przybicie. Jak to mówią, do 3 razy sztuka. Czyżby szykowała nam się bardzo duży wzrost dominacji procentowej Bitcoina nad całym pozostałym rynkiem altcoinów? Zostawiam Wam to do Waszej własnej analizy, do Waszych własnych rozważań. No, według tego wykresu jesteśmy w kluczowym punkcie być albo nie być, przebić albo nie przebić ważnego poziomu. Jeżeli oczywiście się to wydarzy na tym poziomie, że dojdzie do przebicia, no to dominacja Bitcoina powinna wzrosnąć drastycznie, a co za tym idzie, wzrosty na rynku Bitcoina powinny być równie dynamiczne, no i też równie duże, ponieważ jaki jest money flow na rynku kryptowalut, to już wszyscy oczywiście dawno wiemy. Tyle ode mnie na weekend, tyle ode mnie na piąteczek i na weekend. Dla co po niektórych to pewnie będzie przedłużenie jeszcze weekendu majowego, także życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia następnym razem. Cześć, cześć!